Szukasz pracy jako kierowca ciężarówki? National Logistics oferuje do 18 funtów 50 za godzinę i gwarantowane 55 godzin tygodniowo. Stałe wsparcie, dodatki i urlopy. Zadzwoń do Mauro i rozpocznij z nami trasę już dziś.
TLGL Trans. Kompleksowy transport door-to-door między Anglią a Polską. Pomagamy w odprawie celnej. Dbamy o terminowość i bezpieczeństwo. Bez kombinowania, bez przepłacania. Po prostu zadzwoń.
Szukasz pracy jako kierowca? Dołącz do MBL. Teraz z nową, wyższą stawką nawet do 1400 funtów tygodniowo. Nie garnitur, nie spotkania, tylko kilometry, które mają znaczenie. Zarejestruj się już teraz.
Siemanko, Turbo Viking, jesteśmy dzisiaj na Mistrzostwach UK, ze mną drużyna Joga Bonito, popularny bramkarz, że tak powiem, Gabor, Łukasz Skwara, który też jest z Jogi Bonito, więc mam nadzieję, że dzisiaj nic kolegom nie będzie puszczał, żeby dodatkowych punktów nie robić. Z nami największy wesołek mistrzostw Przemek Targowski, siemano.
Witam serdecznie wszystkich.
I drugi największy wesołek mistrzostw, czyli Łukasz Gamrot.
Witam również wszystkich.
Gamrot, przepraszam.
Tak, Gamrot, Gamrot.
Także jedziemy po kolei. Konkurencję. Pierwsza konkurencja, runda jaszcza, będzie to strzał zza białej linii. Każdy ma 3 strzały, piłka wpada do bramki, 10 punktów, od poprzeczki punkty razy 2. I ogólnie wszystkie konkurencje, które dzisiaj robimy, panowie, z krzyżaka zrobicie, to jest punkty razy 2.
Krzyżaka.
Także jedziemy, kto pierwszy?
Jasne.
Kto pierwszy?
Dobra, jedziemy.
Jedziemy.
Klasa.
A!
To jest ciężko tu.
Pierwszy strzał na razie. Ależ to, ależ to! Przebił go! Przebił go!
Mamy to!
Mamy
Jazda, połamię go tam!
Serce przebiło.
Jedziemy z tym!
<laughs>
Jeszcze raz.
Oj, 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 oj.
<laughs> Dobrze jest. Trzymaj się.
Jedziemy teraz Łukasz Gamrot, 3 strzały.
Jedna jest, mordo.
Dobra. Ja to z miejsca.
Jedziemy, Łukasz Gamrot. Znają się na co dzień oczywiście z boiska, ależ teraz kapitalna interwencja Gabora, proszę zobaczyć.
Uuu, ale wyciągnął.
Jedziemy, strzał numer 2. Ależ to Gabor dzisiaj w niesamowitej formie, to
Kurwa, broni. Ty, ale innym tak nie broniłeś, jak widziałem, ty.
chyba tutaj chłopaki się z nim dzisiaj żadnym bonusem nie podzielą. Oj, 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 oj.
To jest.
Panowie, konkurencja numer 2, rzuty karne Socca, także wiadomo, 10 sekund, 10 sekund, jedziemy i kto pierwszy?
Daj tą piłę. No. To ja pierwszy.
Jedziemy, 10 sekund, pierwszy Przemek Targowski. Jedziemy.
Jedziemy, tak?
Tak jest. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
Dobra, dobra.
Muchas gracias.
Dobry bramkarz jest tej, dobry bramkarz wam powiem.
Co tu się... Dobry, dobry, dobry.
Kamil tutaj, Kamiński stoi już zaniepokojony. Ależ się ale, aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj.
Ja wolę z daleka te karne strzelać tej.
Ładuj go pod ladę i tyle. Tak jest. Jest!
Ale chciałem krzyżaczka, bo jednak te punkty mnie kuszą.
Daj mu mikrofon.
Dwa razy. Kusi mnie to.
Jedziemy, zawodnik numer 2. Łukasz Gamrot. Podpięty. Jedziemy. Jedziemy, Maniek, tu już się kameruje.
O ja pierdolę, Tragedia.
Oj, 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 oj.
Dobra, jedziemy z drugim od razu.
Jest zabawa. Oj, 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 oj. Zabawa, zabawa. To jest właśnie zabawa. To jest ta joga bonito. Słynna joga bonito. I ostatni strzał Łukasz Gamrot.
Dobra. Teraz krzyżaczka palę.
Oj, oj, oj. Słyszeliśmy. Krzyżaczek będzie, uwaga. Oj, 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 oj.
Ty miałeś to puścić pod nogami. Nie tak się dogadywaliśmy.
I teraz kolejna konkurencja, połówka na pustą, piłka musi wpaść w powietrzu z połowy na pustą. Oczywiście bite z krzyżaka, punkty razy dwa, jedziemy.
Trzymaj mikrofon.
Pierwszy. Ładuj to na dziurę i wszystko, nie ma tematu. Hopsa! Siedzi, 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 siedzi. Kamil Kamiński, widzę tutaj sędzia VAR. Ależ to dokręca!
<laughs> Nie, bo nie.
Matko jedyna. To są te miejsca, z którego Przemek lubi najbardziej. Zobacz.
Nie!
Aj, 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 aj.
Dobrze jest, 2 na 3 na 2.
3 na 2, no klasa.
Jest petarda. Jedziemy. Łukasz Gamrot. Hopsa.
Ojej.
Docięta, tylko tuż, tuż obok. Jeszcze dwa.
Słabo to widzę.
O, jest!
Siedzi. Jeszcze jedna.
Idealnie wcięta, proszę państwa. Nie ma gadki, nie ma gadki. To jest...
Dawaj, z krzyżaka, albo nie, nie dobiję. No nie dobiję, gdzie?
O, czyżby będzie próba z krzyżaczka?
Nie, nie, nie. Kurde.
Kolejna konkurencja, poprzeczka, czyli strzał z niebieskiej linii w poprzeczkę. Jeżeli piłka wróci do zawodnika i zawodnik dobije ją z powietrza, punkty są razy dwa i z krzyżaka też razy dwa. Także jedziemy na niebieską linię.
Jedziemy z tym. Gdzie jest niebieska linia?
Tutaj na tym. Niebieska czy czerwona, nie wiem jaka tam jest.
Która jest?
Nie, no to jest jedna tylko linia, tu ta. Nie, no to tak, tak.
Z tej? No chyba tak zrobię tej.
Jedziemy, Przemek, Przemek, jedziesz.
Jedziemy?
Hopsa? Branowi!
Ale ja jestem za wolny. Jest to.
A nie mógł, bo nie była w powietrzu.
Ale z powietrza! Z powietrza!
Tak jest, on wiedział, on wiedział.
On wiedział, po co mi to?
Przecież on wiedział. Przecież on wiedział, chłopie.
Aj, aj, aj. Ale mówię, chociaż po jednym w tym.
O, tak? Aj, aj, aj.
Ale miał to, zaryzykował, nie bał się, wziął to na siebie.
No i Łukasz Gamrot teraz.
Ja wolę trzy krzyżaki.
Siebie, co?
Uwaga, uwaga. O, szosz, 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 szosz.
Nie, nie. Albo dobra.
Dobra, jednak będzie. Ach.
Bieda.
I ostatnia. Aj, aj, aj. Konkurencja wkręcania z rożnego, czyli 3 razy z narożnika trzeba wkręcić w bramkę i 10 punktów za to jedziemy.
Która jest na nich?
Pierwszy oczywiście pan Targowski.
Ale skąd to trzeba? Ej, ale jak to jest? Skąd to muszę? Z linii tu?
Z tego narożnika.
Stąd?
Musi być przyklejona do linii końcowej.
No jak, stąd można?
Do białej linii musi być przyklejona. Nie, nie, nie. Tam.
Tu.
Tak. O, tak jest git.
<laughs>
Dobra.
Było blisko.
Aj, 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 aj.
Jedna chociaż.
Jeszcze bardziej dokręć.
Chociaż jedna. Ajajaj. Bo jakby na tamtą bramkę by siadło. Tak. Mogłem zaryzykować.
Jedziemy. Łukasz Gamrot teraz. Zawodnik numer 2. No to się nie... On się nie kręci. On się nie kręci. Albo okno, albo nic.
Tragedia.
Takie na głowę bite. Na głowę bite.
Kolejna konkurencja, żonglerka głową. Zawodnik ma maks minutę, musi podbijać piłkę tylko głową. Jeżeli piłka spadnie poniżej głowy, zostanie podbita barkiem czy czymkolwiek, to kończymy rywalizację. Także jedziemy. Pierwszy będzie Przemek Targowski i jedziemy.
3, 2, 1, start.
21, brawo! Już myślałem, że
Ja nie mogłem ze śmiechu tej! Ale ja nie mogłem ze śmiechu! Te komentarze były najlepsze, niech ci boiska starczy, ja tam gazela!
<laughs> Jedziemy teraz Łukasz Gamrot.
Dobra.
Zobaczymy, no tu jest zawodnik techniczny, to chyba będzie dobrze.
Ten co idzie.
I 8. Raz. Jedziemy, pierwszy zawodnik, Przemek Targowski, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, poszedł, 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 poszedł!
O Jezu! Moje!
Jest moc!
To jest mocne tej. To jest mocne, dla mnie jest.
No dla mnie też pewnie, nie? Dobra, jedziemy.
Jedziemy, zawodnik numer 2, Łukasz Gamrot. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dawaj, dawaj, 10, 11, 12, 13, 14, 15, idziesz.
O kurwa! Jak ja się
Dawaj, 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 dawaj! Pazernie, pazernie, pazernie!
Ja... Ej, to
Ej, to Kolejna konkurencja, pytania z Mistrzostw UK. Pierwsze pytanie do Przemka Targowskiego. Ile tytułów mistrzowskich w kategorii Open ma Hydrophonics Hull Tigers?
Dwa.
Jeden.
Jeden, teraz będzie mieć drugi.
A, do tego nie liczymy. A, no dobra, dobra, spoko, ja dobra, nie ma problemu.
Dobra, ale żeby nie było, 5 punktów dam, bo to jest taka odpowiedź, która wiesz, jeszcze nie jest koronowane, ale jest, to 5 punktów damy.
No, dobra, no. Zdobyli mistrzostwo.
Pytanie numer 2. Pytanie numer 2. Jakie najwyższe miejsce w klasyfikacji generalnej kategorii Open miała Polonia Nottingham?
Piąte.
Dobrze, brawo. Dobra, teraz Łukasz Gamrot.
Okej.
Czyli tutaj mamy...
To teraz będą mieć większe, nie?
Tak.
Teraz mogą drugie, no.
Jedziemy. Pierwsze pytanie, Łukasz Gamrot. Ile tytułów mistrzowskich w kategorii Open ma drużyna Karmy Leicester?
0. Nie, 1, sorry. 1.
To ile?
0.
Dobra, 0, brawo. I pytanie
Nie, bo ryba ma podwójnego mistrza i mi się skojarzyło, że on z karmą ma, ale to nie miał z karmą. Tego.
kolejne. Który zawodnik został w zeszłym roku królem strzelców w kategorii Open?
Adrian Schab.
Brawo.
Teraz ja.
Pierwsze do Przemka.
Przemo, proszę.
Pierwsze pytanie do Przemka. Który owoc ma dużo witaminy C? Jabłko, pomarańcza, banan czy gruszka?
Pomarańcza.
Brawo. I drugie pytanie, to będzie na pewno Przemek wiedział. Które ćwiczenie buduje plecy? Wyciskanie leżąc, podciąganie, brzuszki, przysiady.
Podciąganie.
Brawo.
Kurczę, klasa, no.
Proszę.
Pytanie numer 1 do Łukasza Gamrota. Co daje najwięcej energii do treningu? Cukierki, pizza, ryż czy chipsy?
No ryż, nie?
Dobra, brawo. I drugie pytanie, jak nazywa się ćwiczenie z ciężarem na klatkę piersiową? Martwy ciąg, wyciskanie leżąc, przysiady czy dipy?
Wyciskanie leżąc.
Brawo, 2 na 2.
Brawo, jest.
No i świetnie, nie?
Siemanko, jesteśmy już po całym cyklu Turbo Vikinga z Jogo Bonito. Dzisiaj oficjalnym zwycięzcą zostaje nikt inny jak pan Przemysław Targowski.
Brawo.
Gratulacje, Przemek.
Brawo, brawo, Przemo.
Stosunkiem punktów 106 do 98 Przemek wygrywa oczywiście od naszego sponsora Viking Suple wygrywa taki mały upominek. Do tego macie panowie na resztę turnieju po napoju.
Dziękujemy.
Także dziękuję wam za występ, super zabawa.
Czekamy na drugą edycję, wpadniemy z miłą chęcią, nie? I już będzie lepszy wynik.
Dokładnie, dokładnie, trzeba się naprawić, lepszy wynik będzie.
Dokładnie.
Także będzie lepszy wynik.
Za super zabawę, było przyjemnie.
Dziękujemy i widzimy się następnym razem. Siemano.
Siema. A dzięki pan jest.